Reksio i Skarb Piratów! <clears throat> Pewnego pięknego dnia Reksio postanowił polecieć w kosmos. Nie, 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 moment. Nie to, nie to. Pewnego pięknego dnia Reksio postanowił popływać na desce surfingowej. Eee, pewnego pochmurnego dnia, pewnego bardzo burzliwego dnia, właściwie to ocean był istnym piekłem, kiedy Reksio postanowił popływać na desce. No i okazało się to bardzo słabym pomysłem. E, lepiej, żeby chyba poleciał od razu w kosmos.
Tej nocy Reksio spał bardzo niespokojnie. Męczyły go koszmary. Ocknął się nagle i stwierdził, że coś dziwnego dzieje się dookoła. Przeczucie nie myliło go. Na podwórku działy się rzeczy, jakich świat dotąd nie widział.
Koko. Świat dotąd nie widział takich rzeczy, koko. Śpię sobie, proszę ciebie smacznie, aż tu nagle budzę się i patrzę. Wsiu, bziu, jacyś koko kosmici zakradli się do kukurników. No to wybiegam i nie wiem, co robić dalej, koko. Ajajajajaj, to już koko, koko, koniec.
W poprzednich odcinkach, podczas potężnego sztormu, Reksio rozbija się u wybrzeży tajemniczej wyspy. Przypadkowe znalezienie mapy prowadzącej do skarbu wciąga go w wir skomplikowanej pirackiej intrygi. Reksio wraca do domu tylko po to, by być świadkiem uprowadzenia kur przez U F O. Zrozpaczony kogut wynalazca błaga o pomoc. Reksio buduje statek kosmiczny i wyrusza w pogoń. Towarzyszy mu poznany na wyspie skarbów komandor Kretes. Dotarłszy do układu Kurana, bohaterowie przyłączają się do rebelii przeciwko rządom złego kuratora i wyruszają w niebezpieczną misję na planetę Kurakis i księżyc Indor. Ostateczna rozgrywka z kuratorem kończy się triumfem Reksia. Pokonany tyran okazuje się być zaginionym bratem koguta wynalazcy i postanawia wrócić na ziemię wraz z Reksiem i uwolnionymi kurami. W przeciwieństwie do Kretesa. Kiedy wszystkie znaki wskazują, że oto na podwórku nastał wreszcie spokój, następuje rzecz przepotworna. Reksio znika. Kogut podejrzewa, że Reksio został uprowadzony.
Podejrzewam, że Reksio został uprowadzony. Ja od początku to to po, po podejrzewam. Od początku, czyli od ko, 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 końca poprzedniej przygody, rozumiem. Od początku te, tego albumu, co oglądamy. Na początek oglądnijmy album od początku. Ty, a zobacz, co jest na następnej stronie. Ty, to coś, coś tu jest.
Haha, więc udało się nam uprowadzić Reksia. Ha, ha!
Tak, mój panie.
Doskonała robota.
Dziękuję, mój panie.
I oczywiście uwięziłeś go w nieprawdopodobnie magicznej pułapce mocy.
Oczywiście, mój panie.
I nie wyjdzie, żeby nam przeszkodzić, ha?
No raczej, mój panie.
A więc nikt nam już nie może przeszkodzić. Ha, ha, ha!
Zupełnie nikt, mój panie. Mam na niego oko, mój panie.
Ha, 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 ha!
<laughs> No, to czy już może przedstawiać, mój panie?
Ha, ha! Niech sobie przedstawia!
Aidem Media przedstawia Reksio i Czarodzieje.
Czarodzieje? To wiele wyjaśnia. Bracie, leć po Kretesa. Czuję w ko, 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 kościach, że jego pomoc będzie ko, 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 konieczna. Już lecę.
A ja zobaczę, co jest dalej. O, jest Reksio. Uff, wygląda na to, że nie jest tak źle.
No, ty, ty mów, ty, ty mów.
Nie, ty mów, Nosek.
Mm, mm, mm. AIDEM Media przedstawia...
Reksio
I... Yy, yy, Wehikuł. Yy, I wehikuł czasu. Reksio i wehikuł czasu. O!
Babciu, babciu, opowiedz, co było w poprzednich odcinkach.
No nie wierzę. Naprawdę chcecie jeszcze raz posłuchać?
Tak.
Tak.
No dobrze. Kiedyś dawno temu mieszkałem na takiej panie wyspie. Żyłem pośród kur tropikalnych i cieszyłem się życiem kreta. Pewnego dnia na wyspie pojawił się pies.
O!
O, szast prast i panie rozwiązał problem zaginionego skarbu piratów. Tak, tak właśnie poznałem dzielnego psa Reksia.
I co dalej, co dalej?
A dalej, no, przyleciało to, jak mu tam... Um, U F O, tak, tak.
U F O.
No więc szast prast i panie porwało mi wszystkie kury z wyspy.
No nie wierzę.
No, to ja wziąłem i się przekopałem pod oceanem prosto na podwórko Reksia. No i co się okazało? Tam też porwali wszystkie kury. No, to my z Reksiem zbudowaliśmy kosmiczny wajchadłowiec i dawaj za tym U F O w pogoń. Oj, mieliśmy moc przygód w tym kosmosie. I też na planecie Kuran, księżycu Indor oraz na Kurakisie. A co najważniejsze, na planecie Kuran poznałem waszą dziadkę.
I się w niej zakochałeś?
Dziwnym nie jest, żebyście wy ją wtedy widzieli w tym berecie. Ech.
I, i co dalej?
No dalej to pokonaliśmy złego kuratora i, i uwolniliśmy kury. Ja zostałem na Kuranie z dziadką Molly, a dzielny pies Reksio wrócił na ziemię.
I to koniec?
Skądże znowu? Opowiem wam o czarodziejach. Zaraz po powrocie do domu Reksio został uprowadzony. No, a mnie ściągnięto na ziemię, żebym go uratował.
Zbudowaliśmy z kogutami teleportki i szast plast wstrzelili mnie prosto w magiczną księgę. Tak, panie, trafiłem do krainy czarów.
I co, co, i co?
O, działo się w tej krainie czarów. <laughs> Ja, ja, jakiś czarodziej potwornie mącił, ale dziś już nie pamiętam, który. No i my z Reksiem musieliśmy go wyśledzić, jak zwykle.
Pokonać! Ten nasz babci to był dzielny.
No, lataliśmy na miotle, na smoku. Reksio nauczył się czarować. Wysadziliśmy w powietrze chatkę z piernika. To były czasy. O czym to, panie, ja mówiłem?
O, o piernikach, dziadku.
A, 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 da, no, a na koniec znaleźliśmy taką e, szkatułkę. Reksio przyłożył e, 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 łapę. Szkatułka się otworzyła, no i mogliśmy e, wrócić do domu. Nie, na dzisiaj koniec, kochanieńcy. E, Śpik mnie taki ogarnął.
Ale chociaż trochę o, o, odpowiedz, ale chociaż trochę opowiedz.
No, no dobrze, no dobrze. No więc w rzeczonej szkatułce, tam u tych czarodziejów, znaleźliśmy bardzo dziwny list.
Oj, Kretesie, chyba nie przeczytałeś tego listu, co? Oj, kogucie, chyba przeczytałem jednak. Znam go na pamięć. Pokonawszy złego czarodzieja, Reksio i Kretes mieli zamiar wreszcie odpocząć. Nie było im to jednak dane. Pojmani przez zakon ryżokitowców, resztę życia spędzili w lochach. Reksio nie przeżył już żadnych przygód, a Kretes nigdy nie wrócił do swojej Molli.
Ktoś chciał się spotkać z nami w e, przeszłości.
To chyba jakieś proroctwo czy coś? Posłuchajmy do końca. Jeżeli nie chcecie, by tak potoczyła się wasza historia, musicie się niezwłocznie spotkać ze mną tu, w średniowieczu.
A pisał, że tylko my możemy uratować wszechświat i takie tam, no jak zwykle.
Ech, dlaczego to zawsze my musimy ratować wszechświat od jakichś szaleńców? No, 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 tylko bez takich.
Tak czy inaczej załączył schemat wehikułu czasu.
Wehikułu czasu?
I co było w tym schemacie?
No przede wszystkim była tam wielka, błękitna chyba yy, sofa. Sof do sofania w czasie. Oj, zaraz zasnę.
Załączam plany wehikułu czasu, uruchomcie go w leju czasowym, który znajduje się niedaleko was. Ustawcie zegar podróży na godzinę trzecią. Do zobaczenia pięćset lat temu. Nostradamus. P S. Muszę się ukrywać. Szukajcie wskazówki nad, pod różą.
Babciu! Babciu!
Śpi. Hmm, wielka, błękitna sofa?
Piwnica! Chodźcie tam!
Ciekawe, czy... To się nam nie rozleci w jakiejś mrocznej dziurze dziejów?
Wyraził jak zwykle swoje wątpliwości Kretes.
Raczej chyba nie sądzę. Projekt jest solidny, materiały też niczego sobie szwedzkie. No, rozumiem, że nie chcecie, by tak się skończyła wasza historia, nasza przy okazji też.
Ech, dobrze rozumiesz, kogucie.
W takim razie, bez dalszych opóźnień, zapraszam was do warsztatu. To, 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 to działa!
Ju, już mogę wspominać? To wspominam. Moje życie dostało kopa w dniu, w którym na moją wyspę przypłynął dzielny pies Reksio i pomógł mi odnaleźć skarb piratów. Potem wziąłem go w podróż kosmiczną, gdzie własnoręcznie pokonałem złego kuratora, tak, że aż stał się dobrym kornelkiem. No a potem Reksia porwali jacyś czarodzieje. No to musiałem go ratować. Ale jak wróciliśmy do domu, to się okazało, że musimy zbudować wehikuł i cofać się w czasie i coś tam rozplątać. Wehikuł, o ile pamiętam, wyglądał jakoś tak, a, a może trochę bardziej o tak, o, i jeszcze tu miał lejek. No, a jak się już zaczęliśmy nim cofać w tym czasie, to strasznie się to wszystko poplątało i zupełnie nic nie zrozumiałem, o co w ogóle chodziło. Nadrabiałem miną, <laughs> przyznam szczerze, o taką, o. I jacyś starożytni kretoni byli i, i, i teleportowali dinożarły. Walczyłem w turnieju rycerskim. <laughs> Konno zresztą. Potem byliśmy u jakiegoś zdziadziałego kreta no, w przyszłości. <laughs> Nie wiem po co. Wreszcie wylądowaliśmy w starożytnym Egipcie i tam się niby wszystko wyjaśniło, Ale niestety zamiast do domu sofnęliśmy się do tego, e, no, do, do tego gamonia w berecie, no. I, I on nam rozwalił nasz wehikuł w drobny mak, pociągiem. No a potem podłączył mnie do jakiegoś szaleńczego wynalazku, żebym mu wszystko wyśpiewał o wehikule. A tamtym czasem moja Mol czeka na mnie na kuranie, a jej włos jak makaron.
Czy odbuduję wehikuł? Niestety, nie ma takiej możliwości. Jak to? Sofa Myrpling zostanie wymyślona dopiero za jakieś pięćdziesiąt lat. To jej po, po ponadczasowa stylistyka napędzała wasz wehikuł. Nie przez koko-kokocze tego.
U matku, to już koniec. Herr Kogucie, a, a nie możesz nam pomóc jakoś inaczej?
I, ja nie, ale założę się, że jest kto, kto, ktoś, kto może mógłby móc.
No, a, a wyrażaj się jaśniej z łaski swojej.
To Szlafrok Holmes. Właśnie on to największy wolny umysł naszych czasów. Potrafi wydedukować jajko z kury i odwrotnie oraz być albo nie być. Nie może być, a jednak może. Ruszajcie natychmiast do Londynu. To wasza jedyna szansa. Powodzenia, przyjaciele. Przykro mi, ale musicie wiedzieć, że...